W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób ustawić właściwości w aplikacji, aby zawsze się uruchamiała z uprawnieniem administratora. Więc to jest ważne, jeżeli aplikacja ingeruje w system i wtedy nie pojawia się okienko praw administratora. Więc naciskamy Start, wybierzmy sobie jakąś aplikację, na przykład RealTemp, ona pokazuje temperaturę. Naciskam prawym klawiszem. Ja posiadam angielski Windows, ponieważ jak niektórzy wiedzą albo nie wiedzą, no ja przebywam w Anglii, ten Windows jest po prostu kupiony w Anglii. Więc Properties naciskam, właściwości. Pojawiły mi się różnego rodzaju tutaj informacje na temat tej aplikacji, ale mam taką zakładkę jak Advanced, czyli zaawansowane ustawienia. Klikam i tutaj macie uruchom jako administrator. Jeżeli to teraz nacisnę, to to powoduje, że ten tutaj shortcut, czyli po prostu skrót do tej aplikacji, bo skrót jest oczywiście odniesieniem do aplikacji, która gdzieś się znajduje na dysku w jakimś folderze i tu będzie się zawsze uruchamiała ona z uprawnieniami administratora. Naciskam OK i to wszystko. I ta aplikacja, jeżeli ją teraz uruchomię, to pokazuje się, widzimy, to będzie uprawnienia po prostu administracyjne. Więc taki fajny trik dla wszystkich, którzy by chcieli uruchamiać wszystkie aplikacje z uprawnieniami administratora.